Jeżeli akurat ta alejka, w której leży ten producent, nadaje się do towarów wysoko rotujących, a ty tam rozłożyłeś wszystkie i wysoko, i średnio, i nisko rotujące, no to zabrałeś miejsce wysoko rotującym z innej firmy, w związku z czym będziesz chodził dalej po tamte produkty, a tutaj będziesz miał tylko niektóre, niektóre piki zoptymalizowane. Także nie rozkładamy po producentach, zwłaszcza jeżeli mamy system W M S. Ok, jeżeli nie mamy systemu W M S i wszystko się opiera o mitycznego pana Kazimierza, który właśnie wie, gdzie wszystko leży, no to czasami tak firmy są skonstruowane, no bo nie ma nas w lokalizacji, e, mamy kilkunastu czy maksymalnie kilkudziesięciu dostawców, mamy magazynierów, którzy pracują po kilka, kilkanaście lat i oni po prostu wiedzą, gdzie co leży. Natomiast gdybyś im te palety w nocy pozamieniał, no to już byłaby amba Fatima, czyli jakbyś paletę przestawił, to by cały dzień szukali. Ale dopóki nie przestawisz, to rzeczywiście w magazynach bez systemów to działa, ale nie chciałbym się nad tym skupiać, bo to jest tylko, e, takie miejsce, gdzie powinniśmy się kucnąć, żeby się szykować do skoku, do skoku na tego W M S-a i, i do skoku na technologię. Także zostawiamy magazyny stricte manualne w tej chwili i przechodzimy sobie do takich, gdzie system jest.